Czas się wziąć za tą bestię. Odszykować tą sztukę. Jadę nad strumień. Trochę w tym żwirze takim wytrzeć go, bo kolory ma takie, kurczę, naprawdę nieciekawe. Jak wysechł, to, to troszkę gorzej wygląda, niżeli go znalazłem. Wygląda, jakby miał, kurczę, z pięćdziesiąt lat. Tu jest taki żwirek i jego będę chciał w tym żwirze trochę mm, tak wyczyścić go, bo on jest nadmiernie za ciemny. No i barwę ma taką, kurczę, yy, siwą. Nawet, kurde, taki nienaturalny ten kolor. He, kurczę, ja tu sobie czyszczę tego zrzuta, a szczupaczek jaki mały przyleciał. Ja tu nawpuszczałem tych szczupaczków, no ale to znaczy, że wytarły się te szczupaczki. Kurczę. I to nie boi się. No coraz więcej niespodzianek, kurczę. Siedem lat temu puściłem tu raki na ten strumień. sto pięćdziesiąt na tę stronę i pięćdziesiąt tam jeszcze jak ten stawek był. Teraz już prawie go nie ma. I to były te błotniaki. Spójrzcie, jakie, jakie piękne, jakie piękne te raczyska. O, skórę zmienił, bo taki miękki, miękki jest. Ale zobaczcie, że jednak te raczki tu się dobrze zadomowiły. He, kurczę, aż, aż w szoku jestem.
No, powoli go rozjaśniam. Już część tych grotów rozjaśniłem. I teraz te trzeba. Dobrze, że wziąłem nóż, bo nie chcę się wytrzeć w piasku tak, tak szybko. Nożem idzie szybciej i dopiero później w piasku. Dobra, porozjaśniałem go. Teraz przyjdzie kolej na barwienie. Przyszykowałem sobie już tu te kijki do nacierania. Pierwszy jest kasztan, później świerk, olcha i sosna. I tak na przemian będę tu wcierał teraz w tę tykę. Muszę oczekiwać, żeby to mm, wsiąkło, wyschło i dopiero następna tura. Ja tu nie mam jak mm, pokazywać wam tego, jak robię, bo muszę mieć dwie ręce. Ale dobrze wcierać w tykę. Kurczę, tu akurat jedną ręką to się ciężko, ciężko pokazać. Dobrze wcierać tymi, tymi patykami, aż sok się pojawi. Ten sok yy, będzie wsiąkał. Później zmiot, zmiotkę trzeba te wszystkie yy, pozostałości zmieść i powtarzać te nacieranie, aż do uzyskania odpowiedniej barwy. Ja dopiero pierwszego kasztana wziąłem, ale do tego trzeba mieć dwie ręce. Przyniosłem sobie taką podstawkę, jak trzeba będzie, to się na niego naciśnie i z tej strony również, ale to mówię, to dwoma rękoma trzeba dobrze wcierać, żeby tego, żeby te soki zostały na tyce, na tym. To to ja w tej chwili to tak bardziej ślizgam niż, niż wcieram. To muszę robić dwoma rękoma.
Dlatego tylko chcę wam pokazać, w jaki sposób. Tu już widzicie, dopiero natarte, a już brązowieje to. Yy, to jest w tej chwili kasztan. Później będzie świerk, yy, olcha i sosna. I od nowa później. Kasztan, świerk, olcha i sosna. I tak, kurczę, raz po raz, raz po raz. Tylko trzeba będzie odczekiwać chwilę, żeby to yy, zdążyło wsiąkać ten sok. Dopiero następną warstwę będę kładł. No to nie jest, to nie jest takie yy, szybkie do zrobienia, bo to trzeba powtarzać parę dni po kolei. To jest, kurczę, trochę, trochę się poświęci tu czasu, no ale myślę, że warto. Żeby tą tyczkę piękną podszykować. No pomału już nabiera kolorków. No, natarłem go, ale zabraknie mi patyków, kurczę. <laughs> Będę musiał jechać dociąć trochę. A to niech sobie w tym czasie schnie. Tak co parę minut oczyszczam, jak wyschnie, i od nowa nacieram. Tam gdzie wyjadę za mocno, to od razu ścieram. Tak, żeby ta barwa nie wsiąkła tę końcówkę. Chociaż na koniec to i tak trzeba poprawki takie robić. Ale już, już kolorki pomału dostaję. Coś akurat takie mętne słońce się zrobiło. Muszę w rękawicach, bo już kurczę odciski zaraz dostanę od tych pałek. To muszę dwoma rękoma trzymać i mocno, mocno wcierać. No, powoli nabiera wyglądu tyczunia.
Tu nawet rozjaśniłem mu tą pieczęć, żeby tak staro nie wyglądało jak poprzednio. A na koniec jeszcze, już tu częściowo powcierałem, a na koniec jeszcze tak, żeby wyglądał jak najbardziej świeżo. Kurczę, tu znowu jedną ręką to nie robota. To jest żywica sosnowa. Może być świerkowa. Odcieram takie punkty, gdzie jest głęboka ta bruzda, żeby zostawić taką oryginalną, <laughs> kurczę, te oryginalne takie umazanie od żywicy. Tak jak to tu wygląda. Tyczka, tyczka taka bardziej świeżo wygląda. No, korona też nieźle wyszła. No i takie jeszcze duperelki zostały. <clears throat> Powyświecać jeszcze gdzieniegdzie bardziej. Tu sztuka, sztuka całkowicie prawie gotowa. No, tylko zostały takie gdzieniegdzie małe dociągnięcia. Już więcej nie będę przy niej tu grzebał, dlatego że mam też roboty dużo przy tym drzewie. Kurczę, muszę się za to drzewo brać, a tu ostatnio tu za tą tykę zaniesiemy to na samochód, tak jak poprzednio ta tyczka była tu filmowana, jak zaczynałem ją robić. I spójrzcie, jaka będzie różnica. Nie wiem, czy to, kurczę, widać będzie dobrze. To, to, to świeżo co wcierałem, jeszcze muszę to rozetrzeć bardziej. No i poprawić, żeby w bruździe mm, chociaż część żywicy była. To wygląda tak bardzo bardziej oryginalnie. Tak jak tu przy róży zrobiłem.
No i kto by się spodziewał, że z, z takiego staruszka taka tyczunia będzie fajna. No jeszcze tam chwila roboty przy niej jest, ale już to są takie kosmetyczne rzeczy. To już w zasadzie taka kosmetyka. No jeszcze troszkę go tu będzie trzeba rozjaśnić przy koronie tak delikatnie. To na tym, na tej tyce, yy, na tej głównej tej. Muszę się oddalić. Najbardziej to jeszcze mi ten dół tak się podoba. Jest tak bardziej, bardziej oryginalnie. No taka piękna bestia. Szkoda, żeby to takie stare leżało.